Christ, it's primitive.
Ale bestia.
How much did this cost?
Ile kosztowała?
He won't tell me.
What we need is here.
Nie powie. Grunt, że się spisze.
Edison's current can't travel more than 1 mile, Frank.
Prąd Edisona ma zasięg 1,5 kilometra.
It peters out. He'll have to build so many DC motors and bury all his copper.
Na oświetlenie tylko jednego miasta pójdzie cała jego miedź.
This power won't town.
Kraj będzie wyglądał jak szachownica z elektrowniami.
This country will look like a checkerboard of power plants. But with one AC dynamo, we can step up the voltage and reach as far as the eye can see.
Za to jedna prądnica prądu przemiennego da większe napięcie i zasięg aż po horyzont.
We string the wires overhead on poles.
Przewody będą szły po słupach. Mniej miedzi, więcej prądu.
Less copper, more electricity.
O 75% taniej.
We're 75% cheaper. The only thing that matters here is distance.
Nadrzędnym kryterium jest odległość.
Frank, this is as much yours as it is mine.
Frank, to jest tak samo twoje, jak moje.
I'd be proud if you flipped it over.
Proszę.
Impossible.
Wykluczone.
Well, don't be ridiculous.
Nie bredź.
It all belongs to you.
To twoja chwila.
But you spent hours
Ty byłeś pomysłodawcą.
George, it was your idea. You were the instigator.
Shall we go for a ride?
Przejażdżka?
to the Wizard of Menlo Park.
Do czarodzieja z Menlo Park.
As it seems your brakes have issues, I would be delighted to send my car to deliver you to Great Barrington, Massachusetts,
Jako że chyba ma pan problemy z działaniem hamulców, byłbym wielce rad, przysyłając po pana samochód. Zawiózłby pana do Great Barrington, gdzie udało mi się przesłać prąd na odległość 1,5 kilometra.
where I have successfully transmitted current 1 full mile.
Nobody knew! How did he get the bulbs?
Skąd wziął żarówki?
What a roaring silence from the brightest minds in America.
Największym umysłom Ameryki odjęło mowę?
He's using Hiram's device.
Używa żarówek Hirama.
Hiram stole from me!
Hiram ukradł je mnie.
Sue him.
Pozwać go pozwaliśmy, wygrał.
We already did. The court upheld his patent.
I'm talking about Westinghouse.
Mówię o Westinghouse'ie.
Find an angle.
Take a trip to Barrington and see for yourself.
Niech pan jedzie do Barrington i sam zobaczy.
It's slightly irked that 15 years of work is being filched from right under your eyes.
W ogóle was nie rusza to, że ktoś kradnie nam 15 lat pracy?
Not again. I build a system here.
Dość tego. Ja zbudowałem system, a on kupował patenty, by sklecić coś, co jest moje.
He goes shopping for patents to cobble together something to legally steal what is mine. If the bulbs are a battle, then nail him on the dynamos.
Jeśli nie na żarówkach, zagnijcie go na prądnicach.
We can't.
Nie możemy.
He's not even using direct current.
Nie są na prąd stały.
He's using alternating.
Na przemienny?